To, co chcę Ci przekazać, może być ważne dla Ciebie i Twoich bliskich, szczególnie teraz, gdy bardzo dużo mówi się o koronawirusach, gdy ogłoszony jest stan zagrożenia epidemiologicznego. To nie jest tak, że wirusy, w tym koronawirusy, pojawiły się dopiero ostatnio. To nie jest tak, że jedynymi działaniami prewencyjnymi są te, o których słyszymy w komunikatach medialnych. To nie jest tak, że nic nie możemy zrobić. Możemy. I powinniśmy. Koronawirusy i inne wirusy nie reagują na antybiotyki. Oznacza to, że organizm sam musi zwalczyć infekcję wirusową. Z drugiej strony zarażenie wirusem nie jest jednoznaczne z rozwinięciem się choroby i w konsekwencji z niebezpiecznymi powikłaniami. Nawet jeżeli dojdzie do choroby wywołanej przez wirus, niekoniecznie muszą wystąpić powikłania. Lekarze najpierw izolują osobę, u której wykryto wirusa, następnie w przypadku pojawienia się objawów chorobowych, stosują metody leczenia objawowego, czyli na przykład obniżają temperaturę, podłączają chorego do respiratora i tym podobne. Oczywiście zwiększa to szanse na przeżycie i wyzdrowienie, jeśli chorzy trafiają do szpitala. Ostatecznie jednak to nasz organizm musi sam dokończyć dzieła. Obecnie wszystkich nurtuje to samo pytanie, jak uchronić się przed koronawirusem i innymi wirusami. Jak pomóc organizmowi i zapewnić mu optymalne warunki do działania. Istnieje spora grupa osób, w tym również lekarzy, która twierdzi, że odpowiednia profilaktyka może na tyle zwiększyć naszą odporność, aby nie doszło do rozwinięcia choroby u osoby zarażonej lub żeby jej przebieg był dużo łagodniejszy. Jeden z lekarzy proponuje na przykład stosowanie witaminy C w dużych podzielonych dawkach, podobnie jak witaminy D trzy, magnezu, cynku, selenu i paru innych minerałów. Taka suplementacja podnosi sprawność naszego układu immunologicznego, jednocześnie, przy zastosowaniu wyłącznie naturalnych suplementów, nie ma żadnych skutków ubocznych oraz może być stosowana u osób, które już leczą się farmakologicznie na inne choroby. Takie działanie, przypomnijmy raz jeszcze, zmierzające jedynie do zapewnienia naszemu organizmowi optymalnych warunków do niejako działania własnym torem, jest niezwykle ważne nie tylko teraz, w obliczu epidemii koronawirusa, ale także na co dzień. Opracowaliśmy gotowe zestawy sprawdzonych suplementów, sprawdzonego producenta. Zestawy suplementów, których stosowanie daje organizmowi swoiste paliwo do działania, którego skutkiem jest między innymi zwiększenie odporności i prawidłowe działanie układu immunologicznego. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zadzwoń. Pamiętaj, że efekty suplementacji pojawiają się bardzo szybko i że tylko od Ciebie zależy dalszy krok.